Cześć, cześć, witam Was dzisiaj serdecznie. Dzień dobry, dzień dobry. Kolejny odcinek naszego podcastu Let's Talk About Words. Ja się nazywam Barbara Babiuch, jestem trenerką i nauczycielką języka angielskiego. Uczę języka angielskiego indywidualny i w tych filmach chcę pokazać Wam różne pomysły, w jaki sposób możecie się uczyć słownictwa. Rozmawiamy o słownictwie, omawiamy różne grupy słownictwa. Znaczy ja omawiam, Wy natomiast mam nadzieję, że z tego sporo korzystacie. Jednocześnie możecie zobaczyć, w jaki sposób ja prowadzę zajęcia, moje zajęcia indywidualne. Część tych odcinków jest po angielsku, część jest po polsku i w zasadzie ostatnio nagrywam po polsku, bo tak widzę, że tutaj więcej osób z tego korzysta niż z tych po angielsku. Więc tak naprawdę tutaj będziecie widzieć miks tych różnych odcinków. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś również, jak w moim poprzednim odcinku, myślę, bardzo przydatnym podczas wakacji czy podczas różnych wyjazdów urlopowych. Mianowicie różne zwroty, które używamy w restauracjach. In a restaurant, czyli to jest dzisiejszy temat dzisiejszej, powiedzmy, lekcji. In a restaurant przygotowałam tutaj Wam, w zasadzie są to grupy różnych zwrotów, które możecie używać bądź usłyszeć w restauracji, no, oczywiście po angielsku, prawda? Więc tak, no takie najprostsze. Hello, sir, madam. Jest to coś, co usłyszycie zapewne od kelnera. Zamiast samego hello, w sumie tak, dlaczego ja tutaj to wrzuciłam? Hello to hello i w zasadzie jest to tak oczywisty zwrot, że nie powinien się tutaj znaleźć, nie jest nam, myślę, potrzebny, ale tutaj chciałam Wam pokazać takie zwroty grzecznościowe, w jaki sposób kelnerzy, bądź też w innych sytuacjach osoby, mogą zwracać się do Was per pan, pani. Oczywiście coś takiego w ogóle nie funkcjonuje w języku angielskim w jakichś takich zwrotach, które ktoś do Was by się zwracał. Zawsze jest to per ty, czyli jest używany zaimek you, natomiast istnieje coś takiego właśnie, co możemy dodać, gdzieś wpleść na końcu zdania, czasami na początku, jak sir, madam właśnie. Samo to madam jest często skrócone do ma'am, które może gdzieś tam z filmów kojarzycie, gdzieś tam wam się to obiło o uszy. Sir, ma'am zamiast madam jest to krótszy zwrot wtedy, ale tutaj chodzi właśnie o to, żeby być grzecznym. I tutaj ta grzeczność i ten właśnie taki bardziej Register to się <laughs> nazywa po angielsku, ale właśnie taki rejestr bardziej grzeczny tutaj będzie nam przeważał i pokażę Wam tutaj też, w jaki sposób go wprowadzić, tak? I w jaki sposób się zwracać. I have a reservation. Od tego samego tak naprawdę zaczynałam mój temat o hotelach, czyli poprzedni odcinek tego podcastu. Dlaczego ja go tutaj używam? Czasami idziecie do restauracji, gdzie już macie zarezerwowany stolik, więc wchodząc do restauracji, pierwsze co właśnie powiecie: I have a reservation, na przykład for three people. No i mówicie: my name is. Ewentualnie ktoś, kto was przyjmuje, zapyta się was: what's your name? My name is. Tutaj może być też kwestia tego, żebyście przeliterowali to imię na przykład, ale najczęściej samo podanie imienia wystarcza, bo tych imion nie jest aż tyle, żeby ktoś miał problem z rozszyfrowaniem, czy to jest Kowalski ten, czy Kowalski tamten, prawda? I have a reservation for three people. No a jeżeli nie macie rezerwacji, no to taki zwrot na przykład a table for two, please, co oznacza poproszę stolik dla dwóch osób. Moglibyście oczywiście powiedzieć a table for two people, ale prawidłowo jest a table for two i więcej tutaj nic nie dodajemy. Please. Znowu, jako taki zwrot grzecznościowy, w zasadzie na końcu każdego zdania zauważycie, że to jest tutaj wplecione. Odpowiednik naszego polskiego poproszę stolik dla dwóch osób. Więc to jest to poproszę. Chociaż nie tłumaczyłabym tego w taki sposób, bo tu możecie sobie troszeczkę namieszać. Nie zawsze proszę tłumaczy się jako please. O, może tak. A table for two, please. A table for 10, please. Czyli wchodzicie do restauracji, no i ile tam was jest, ile osób, no to mówicie, że chcecie taki stolik. Jeżeli wymaga tego restauracja, bo czasami po prostu możecie zająć sobie, jaki tam chcecie ten stolik. I'd like to book a table. To jest zwrot, który może Wam się przydać, jeżeli na przykład wcześniej musicie zadzwonić do tej restauracji i zarezerwować stolik. I tutaj oczywiście no, przy telefonach to może się zacząć panika, bo ja nie umiem rozmawiać przez telefon i rozmowy przez telefon są stresujące. Więc może znajomość takich zwrotów troszeczkę Wam tutaj pomoże. I'd like to book a table.
To jest coś, od czego zaczniecie po prostu. Jeżeli ktoś nam odpowie w tej słuchawce: hello, I'd like to book a table for three people. No tutaj padnie pytanie pewnie what time, więc tutaj musicie podać, nie wiem, godzinę i myślę, że na tym sprawa będzie załatwiona. W każdym bądź razie ten zwrot tutaj na pewno mi się przyda. I'd like to d, to znaczy would like, tak? I would like to book a table. Znowu jest to forma grzecznościowa, więc na przykład nie powiemy I want, bo to jest niegrzeczne. I'd like to book a table. Albo can I book a table for two? To can I tutaj też nam się pojawi, co też zaraz zobaczycie. Do you have a reservation with us? Jeżeli wchodzicie do restauracji, ktoś może się zapytać. Być może była wymagana ta rezerwacja, a wy jej nie macie. Do you have a reservation with us? Czyli czy macie u nas rezerwację? Albo po prostu do you have a reservation? Yes, no. This way, please, follow me, please. To znowu usłyszycie od kelnera czy osoby, która będzie was prowadziła do tego stolika, w którym macie usiąść, tak? Przy którym macie usiąść. This way, proszę tędy, follow me, proszę podążać za mną. This way, please, follow me, please. Tutaj oczywiście znowu please. Could you show me to the table, please? Jeżeli, nie wiem, zagubiliśmy się, nie wiemy, gdzie ten stolik ma być, który był zarezerwowany, prosimy, aby ktoś nas zaprowadził. Could you show me to the table, please? Czy może mnie pan, pani zaprowadzić do stolika? No i już siedzimy sobie przy tym stoliku, powiedzmy, dostaliśmy karty i przychodzi kelner i pyta nas: Are you ready to order? Czy jest gotowy pan, pani zamówić? Are you ready to order? Same order słowo znaczy zamawiać coś. Czy jest pan gotowy, żeby zamówić? Yes, please. Yes, of course. To jest odpowiedź, jaką możecie dać zamiast samego prostego yes. Zawsze jest to grzeczne, jeżeli coś tam dodamy i świadczy o tym, że jednak znacie pewne zasady języka angielskiego i w ogóle zasady obycia się w języku angielskim. Samo yes to jest za mało. Yes, of course, yes, I am mogło też by być, tak? Bo to są te krótkie odpowiedzi takie w języku angielskim na pytanie, czy coś tam. Nie odpowiadamy tylko yes, no, ale coś tam jeszcze musi być dodane. Tutaj może nie będę tego dokładnie teraz omawiać. Yes, please, yes, of course. Myślę, tutaj jest takim bardzo grzeczną odpowiedzią. No i teraz W sumie nie wrzuciłam tutaj tego, ale tutaj są zwroty, które możecie użyć, jeżeli coś zamawiacie, ale często tak jest, że no jeszcze nie wiecie, jeszcze potrzebujecie kilka minut, powiedzmy, żeby coś się zastanowić, zdecydować. Możecie zapytać, możecie powiedzieć no, not yet, <laughs> po prostu na przykład, tak, że jeszcze nie jesteście gotowi, gdybyśmy mieli to pytanie wcześniejsze. Are you ready to order? Not yet. Myślę, że spokojnie wystarczy. Ale jeżeli chcecie być grzeczniejsi, could we have a few minutes, please? Could we have a minute, please? Czy może nam pan dać jeszcze minutę, chwilę? Could we have a minute, please? Zamawiając, to są zwroty, które właśnie użyjecie. I'll have, taki najbardziej, powiedzmy, oklepany, standardowy, czyli wezmę to i to. L to jest skrót od will. I will have something. Zaraz wam tu pokażę przykłady zdań. Can I have, could I have. Tutaj też jak najbardziej możecie użyć i też jest w użyciu. Albo I would like, w skrócie I'd like, prawda? I would like, I'd like to jest dokładnie to samo. No i popatrzmy na jakieś przykłady. Na przykład I'll have a tomato soup, please. Czyli po prostu wymieniacie, co chcecie, tak? I'll have a tomato soup, please. Oczywiście dodając please na końcu, tak? Could I have a glass of red wine, please? Czy mogę poprosić kieliszek wina? Could I have a glass of red wine, please? I'd like a large pepperoni pizza, please. Poproszę dużą pepperoni. I tutaj widzicie te trzy zwroty tak naprawdę zamiennie możecie użyć obojętnie, które wybierzecie. Wszystkie są właściwe. Ważne jest to, żeby być grzecznym. Jeżeli byście wymienili po prostu same potrawy, oczywiście zostaniecie zrozumieni też jak najbardziej, po prostu nawet pokazać w menu, nie wiem, przeczytać i wypowiedzieć te nazwy. Ale właściwe i takie grzeczne, prawidłowe po angielsku jest właśnie zacząć od tych zwrotów can I have, I'll have, I'd like i dodać please na końcu. I'd love a cup of winter tea, please. Tutaj gdzieś, nie wiem, stworzyłam winter tea, <laughs> chociaż mamy lato. No ale to jest jako przykład, tak? I'd like, I'd love. W zasadzie użyte tak samo jak I'd like. Ja tu pokazałam przykład, że możecie użyć też czegoś takiego.
No to jest taki bardziej zwrot wyrażający, nie wiem, waszą potrzebę bardziej niż I'd like, tak? Że o, bardzo chciałabym taką herbatkę na przykład, tak? I'd love to. Would you like some winter tea? Oh, I'd love to. Więc tu podkreślamy, że bardzo jest to dobry pomysł i tak chcielibyśmy to bardzo. O, no właśnie, uprzedziłam. Would you like some wine? I'd love to. To może być na przykład rozmowa między osobami, które siedzą przy stoliku też. Ja Wam zresztą później tutaj wrzucę linki filmików albo jednego filmiku, który możecie sobie obejrzeć jako taki przykładowy dialog w restauracji. I tam chyba gdzieś to było. Would you like some wine? I'd love to. Bardzo bym chciała. What's the special of the day? Ok, czasami może stwierdzicie, że chcecie wziąć to, co jest. Czasami jest tam jakieś danie dnia na przykład, tak? Special of the day to się w ten sposób nazywa, danie dnia. Czyli coś, co jest na pewno, nie wiem, świeżo przygotowane, coś, co kelner poleca, czy szef kuchni poleca. Coś, co jest świeże na pewno i przygotowane tylko wyłącznie na ten dzień. Special of the day. What's the special of the day? What would you recommend? Powiedzmy, chcemy zapytać się kelnera, co by polecił dzisiaj. Tak? Może jest coś, co jest specjalnie dzisiaj przygotowane i będziecie wiedzieć, że to jest faktycznie dobre i świeże, prawda? Więc w ten sposób możemy zapytać, what would you recommend? Albo what do you recommend? Tutaj też mogłoby być spokojnie. Okay. Chcemy się zapytać o jakąś konkretną potrawę, którą byśmy chcieli, ale nie możemy znaleźć jej w menu na przykład, tak? Więc możemy wtedy zapytać, do you have any salads? Ja tu podałam taki przykład, on the menu. Czy macie w menu, w waszej ofercie, takie i takie danie? Do you have any soups on the menu? Do you have any beer on the menu? Zapytamy się właśnie w ten sposób. Anything to drink. Zamawiacie coś, zamówiliście swoje dania. Kelner może was się zapytać, czy chcecie coś do picia. Would you like anything to drink? Albo anything to drink? Więc wtedy podajecie, czy chcecie się coś napić. No, thank you. Yes, please. Ja tutaj chyba tego nie wrzuciłam.
Ale właśnie to jest takie, jeżeli ktoś wam coś pyta się, czy coś chcecie, no thank you, no thanks, albo yes please. I to są właśnie takie grzeczne tutaj odpowiedzi. A glass of water for me, please. Czyli chcemy powiedzieć, no może jednak faktycznie chcemy się coś napić. A glass of water for me, please. I to please znowu tu dodajemy. A cup of coffee, please. A glass of beer, please. A glass of wine, please. I tak dalej, i tak dalej. Coś, co też tutaj powiedzmy czasami sprawia problem. Woda niegazowana i gazowana, gdybyśmy chcieli. Still water, woda niegazowana, sparkling water, woda gazowana. Może paść takie pytanie, tak, że chcemy wodę, no to still or sparkling. I tutaj wybieracie to, co chcecie. Jeżeli jesteście w restauracji, gdzie wybieracie faktycznie wszystkie te dania, czyli pierwsze danie, drugie danie i deser, tak? Czyli zupa, drugie danie, mówiąc tak po polsku, plus deser, to fajnie wiedzieć, jak się te części naszego obiadu nazywają. For starter, czyli na przykład wymieniacie, tak, że na pierwsze danie chcę to i to. For starter, I'll have. Albo for starter, could I have blah, blah, blah. For starter, I'll have a tomato soup, please. For the main course, w sumie powinno być the. For starter, for the main course, I'll have, I don't know, chicken with rice, let's say, yes. For the dessert, czyli deser, I'll have strawberry ice cream, dajmy na to, tak? Więc tutaj wtedy w ten sposób nazywamy te części: starter, main course, dessert. Jeżeli nie wymienicie, to może paść takie pytanie. Anything for the main course? Anything for dessert? Anything for the start? Could I offer you something for the start? Czyli coś na początek. Anything for starter. Enjoy your meal. Smacznego. Jeżeli kelner wam przyniesie już wasze danie, to możecie usłyszeć coś takiego. Enjoy your meal. Albo samo enjoy nawet. Po prostu smacznego. Jeszcze jest coś takiego jak bon appétit, ale to jest francuskie. To też możecie usłyszeć bon appétit, ale raczej enjoy your meal. Ok. Would you like the wine list? Powiedzmy, że już skończyliście wasz posiłek. Często jest osobna karta win, czy jakichś tam drinków. Najczęściej jest to karta win, jeżeli to jest jakaś bardziej ekskluzywna restauracja. Would you like the wine list?
To może być takie pytanie od kelnera. Could we have the wine list, please? Czy możemy poprosić taką kartę win? Could we have the wine list, please? Jeżeli macie jakiś problem i chcecie gdzieś tam zawołać tego kelnera, excuse me. Sorry, myślę, że to jest często w obyciu, ale excuse me bardziej znaczy takie przepraszam jako wołanie o uwagę. Sorry częściej jest użyte jako sorry, przepraszam, że przeszkadzam, prawda? Albo przepraszam, że stwarzam problem, bardziej jako przeprosiny. Excuse me to właśnie jako po prostu zwrócenie swojej uwagi. No i powiedzmy, mamy jakiś problem i chcemy tutaj, ja tutaj może nie wymyślałam wszystkich możliwych problemów, ale podałam takie najczęstsze przykłady, które mogą się zdarzyć. Excuse me, I think this is not my order. Przepraszam, ale wydaje mi się, że to nie jest moje zamówienie. Excuse me, I think this is not my order. Excuse me, I didn't order any soup. Czyli kelner się pomylił, tak? Tak jak w poprzednim przypadku. Dostaliście coś, czego nie zamawialiście. Może to miało iść do innego stolika na przykład. I didn't order any soup. Nie zamawiałem zupy. A co ona tu robi na moim stole? It's too cold. Może jest za zimne. Coś jest surowe. It's raw. Excuse me, this meat is raw. Moglibyście też powiedzieć, this meat is not cooked. Tak, że nie jest ugotowany. It's undercooked. Ja tego też tu chyba w sumie nie wrzuciłam, ale <laughs> mówię to, co mi tu przychodzi w tym momencie. Że coś jest niedogotowane. Bo w sumie no, różne problemy mogą być, ale w takiej sytuacji to pewnie no, nie będziemy tego jeść, bo jest surowe, prawda? Chcemy poprosić o jakieś dodatki. Could I have some salt? Could I have some pepper? Could I have some vinegar? Could I have some tissues? I please dodajemy na końcu. Może jakaś tragedia się nie stanie, jeżeli o tym zapomnicie i nie dodacie tego, ale jest to taki, powiedzmy, wisienka na torcie, czy kropka nad i, czy jak to tam się mówi, żeby ten zwrot był taki pełny, ładny, grzeczny, właściwy. Salt jako sól, pepper, pieprz, vinegar, ocet, tissues jako serwetki, chusteczki. Could I have some tissues, please? Czasami nam potrzeba, bo nie mamy akurat, na przykład nie ma na stole.
Więc w taki sposób. Could I have an extra plate, please? Czyli prosimy o dodatkowy talerz na przykład, bo chcemy sobie gdzieś tam coś odłożyć, podzielić, najczęściej dla dzieci coś tam dać. Could I have a fork, please? Oczywiście a fork, a spoon, a knife, czyli widelec, łyżkę, nóż. A może czasami gdzieś tam braknie, nie możemy znaleźć, nie dostaliśmy. Could I have a fork, please? Could I have an extra cup, please? Chcemy dodatkowy kubek. Na przykład, chociaż no, zależy od sytuacji, tak? Ja tutaj podałam po prostu przykłady. W każdym wypadku ten zwrot będzie się zaczynał dokładnie tak samo. Could I have? Ok. No i teraz na końcu, jak już zjecie, kelner może zadać wam takie pytanie. Albo w trakcie. Częściej chyba to jest w trakcie. Jeżeli sobie zjadacie, powiedzmy tam wszystko jest ok. Jeżeli kelner jest jakiś tam bardziej no, może zainteresowany to nie jest tutaj dobre słowo, ale powiedzmy chce się upewnić, że jest wszystko w porządku. Takie pytanie może paść. How was your meal? Okay. How was your meal to będzie po posiłku. Okay. How was your meal? Czyli jak Państwu smakowało, jakiś tam feedback od Was, żeby uzyskać. Natomiast w trakcie posiłku, gdyby chciał podejść i zapytać, czy wszystko jest w porządku, is everything okay? Albo is everything okay there? Are you okay? Are you okay? Tak naprawdę to jest zwrot, który może być użyty też w różnych innych sytuacjach, w sensie, czy dobrze się czujesz. Ale też właśnie are you okay w znaczeniu, czy czegoś ci potrzeba. Do you need anything? Is everything okay there? Ja pamiętam, miałam taką sytuację, jak pracowałam za granicą. Are you okay? Słyszałam na przykład w sklepie, gdzie wchodzi się po prostu z koszykiem i sobie coś tam wybierasz. Albo nie, to był sklep z ciuchami. No i pani podeszła do mnie i się pyta, are you okay? I ja się zaczęłam zastanawiać, czy ja źle wyglądam, czy co, że ona się zapytała, czy ja się dobrze czuję. Ona się nie zapytała, czy ja się dobrze czuję, tylko can I help you? Bardziej to było to, ale tutaj różne zwroty możecie usłyszeć. No. To tak zaczerpnięte z doświadczenia. Ja się później śmiałam, bo ja nie pamiętam, co jej odpowiedziałam, ale starałam się ją upewnić, że jest wszystko ze mną w porządku i to było śmieszne. <laughs> Okay, I'd like to make a complaint. Chciałbym złożyć skargę, jeżeli już jest naprawdę bardzo źle i chcecie, nie wiem, złożyć zażalenie, bo jesteście niezadowoleni z czegoś. I'd like to make a complaint.
Could I speak to the manager, please? To też chyba w takich jak już naprawdę skrajnych przypadkach. No oczywiście w tym wypadku ten angielski musicie mieć trochę lepszy i wiedzieć, co chcecie powiedzieć i jak. Pewnie jeżeli nie macie dobrego angielskiego, to olejecie sprawę i w ogóle nie będziecie <laughs> chcieli się do nikogo odzywać. No ale powiedzmy, że faktycznie zdecydujecie się na to. Could I speak to the manager, please? Czy mogę rozmawiać z menadżerem tego lokalu, czy z właścicielem? Could I speak to the owner? Wtedy by było. To the owner, please. Could I have the bill, please? Jeżeli chcecie zapłacić i chcecie poprosić o rachunek, wołacie: Can I have the bill, please? Albo po prostu the bill, please. To też tak może być, jeżeli ta restauracja jest bardzo gdzieś tam zatłoczona i ten kelner gdzieś tam lata i w ogóle nie zwraca na was uwagę, to wtedy po prostu mówicie tak krócej, tak żeby informacja dotarła do osoby, która ma was obsłużyć. Tutaj wrzuciłam jeszcze taki zwrot leave a tip. Samo tip znaczy napiwek. Może niekoniecznie wyjdzie to w rozmowie, tak? Bo napiwek to coś, co się zostawia po kryjomu i nie ogłasza się tego wszem i wobec. Ale po prostu, żebyście wiedzieli, leave a tip, zostawić napiwek. Tak dla waszej informacji. Here's your change, keep the change. Here's your change. Tutaj chodzi o sytuację, w której może niekoniecznie przy stoliku, ale kupujecie przy ladzie na przykład i dajecie banknot w gotówce i kasjerka wydaje wam, czy kasjer, resztę. Here's your change. Change tutaj wtedy oznacza nie zmiana, zmieniać, tylko reszta tych pieniążków. Natomiast jeżeli chcemy dać komuś, dajmy na to napiwek, tak? Dajemy banknot tej kelnerce na przykład i chcemy, żeby sobie zostawiła tą resztę, tak? Mówimy keep the change. Dając wtedy do zrozumienia, że reszty nie trzeba. To po polsku tak się mówi, tak? Reszty nie trzeba. No, czyli w pewnym sensie sugerujemy komuś, że dajemy mu napiwek. Okej. Widzę, że to już wszystkie tutaj slajdy, które przygotowałam. Także Tyle z takich podstawowych zwrotów, jeżeli chodzi o sytuację w restauracji. Podlinkuję Wam taki prosty filmik, który ja sama pokazuję moim klientom, studentom na taki dialog w restauracji. Oczywiście to jest taki podstawowy dialog, bo pewnych sytuacji nie przewidzicie, co się tam może wydarzyć. Myślę, że te zwroty, które Wam tutaj pokazałam, przydadzą się Wam, bo to są takie rzeczy, które no, musicie wiedzieć, jeżeli idziecie do restauracji i chcecie dogadać się po angielsku. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne zwroty, które nie wiecie, w jaki sposób się wymawia, czy w jaki sposób powiedzieć coś w różnych sytuacjach, piszcie w komentarzach. Ja naprawdę zawsze odpowiadam, jeżeli ktoś coś napisze. Także szczerze zachęcam. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam na kolejny mój odcinek za tydzień. Odcinki dodaję co tydzień i co tydzień pojawia się coś nowego. Zachęcam również do sugerowania tematów, które Was interesują. Co byście chcieli tu usłyszeć, co byście chcieli zobaczyć, jakie słownictwo, bo tutaj głównie słownictwo jest. Zachęcam też do eksplorowania mojego kanału, tam też jest gramatyka i inne rzeczy, które naprawdę pomogą Wam bardzo, jeżeli zaczynacie. I nie tylko zaczynacie naukę języka angielskiego. Myślę, że bardzo Was zainspirują. Lajkujcie i subskrybujcie, bo wtedy będziecie dostawać powiadomienia i wtedy więcej osób też zobaczy to, co ja tutaj robię, a myślę, że na pewno komuś się to przyda. Na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę. Thank you and see you next week then. Bye.